Fortnite, Nexo Fortnite XD i dzisiaj będziemy oceniali konta klanowiczów. Najpierw będzie Sparky. Ma 15 012 pucharków. Ma najwyższy punktacja w Igrzyskach Mocy 555. Najwięcej wygranych w wyzwaniu 7. Zwycięstwa 3 na 3 1451. Zwycięstwo jednoosobowe solo 351. Zwycięstwo dwuosobowe duo 504. Pokonano najwyższy poziom walki z robotami ekstremalny. Zaliczono najwyższy poziom walki z bossem mistrzowski. Zaliczono najwyższy poziom rozwałki mistrzowski. Ma takie postacie. Mortis, Shelly, Poco. I moim zdaniem konto jest na 8. Dobra, teraz następny. To może być. Nie wiem kto. O, Jan Pro, Jan Pro. Jan Pro, najważniejsze puchary 9017, najwyższa punktacja w Igrzyskach Mocy 127, najwięcej wygranych w wyzwaniu 3, zwycięstwa 3 na 3 668, wyzwania, zwycięstwa jednoosobowe solo 194, wyzwania dwuosobowe 205. Pokonano najwyższy poziom walki z robotami mistrzowski, zaliczono najwyższy poziom walki z bossem ekspercki, zaliczono najwyższy poziom rozwałki mistrzowski, marzenie na Star Powerze i tyle. To moim zdaniem konto jest 4 na 10. Teraz nie. Teraz do góry, do góry, do góry, o 9 B.
Najważniejsze puchary 18 262. Najwyższa punktacja w Igrzyskach Mocy 765. Najwięcej wygranych w wyzwaniu 7. Zwycięstwa 3 na 3 100 7, 1702. Zwycięstwa jednoosobowe solo 523. Zwycięstwa dwuosobowe duo 519. Pokonano najwyższy poziom walki z robotami. <clears throat> Ekstremalny. Zaliczono najwyższy poziom walki z bossem ekstremalny. Zaliczono najwyższy poziom rozwałki ekstremalne 3. Dobra. Ma Pam na Star Powerze Poco, Mortisa, Bulla, Rosę, Rico, Franka, Shelly na 25 randze, Jessie. Moim zdaniem konto jest 10 na 10. Spoko jest. Teraz kogo? Kogo mam teraz? Może ciebie? Tak? No to teraz Alan. Alan, Alan, Alan. Czemu wziąłeś Nika na okładkę? Dobra. Najważniejsze puchary 17 014. Najwyższa punktacja w Igrzyskach Mocy 659. Najwięcej wygranych w wyzwaniu 8. Wyzwania 3 na 3 zwycięstw 1055. Mama, cicho. Zwycięstwa jednoosobowe solo 155. Zwycięstwo dwuosobowe duo 1235. Pokonano najwyższy poziom walki z robotami mistrzowski, walki z bossem mistrzowski, najwyższy, zaliczono najwyższy poziom walki, najwyższy poziom rozwałki mistrzowski. Ma 17 012 pucharków i ma Nitę na Star Powerze, Colta, Barleya, Bulla, El Primo, Brocka. No i moim zdaniem konto jest na 7 na 10. Dobra. Tak.
To takiego to jest.
Już to już będzie na koniec. Jak coś chcę, żeby go też ocenić, to niech pisze w komentarzu. Pa.